Hej, witam Cię serdecznie na moim kanale. Tak więc dzisiaj dotkniemy również tematyki krypto, tak więc nie będzie tematyki stricte giełdowej, tak więc jeżeli rynek krypto nie jest Twoją bajką i Cię to nie interesuje, to dzięki, że wpadłeś. Tutaj zajmiemy się tylko i wyłącznie rynkiem krypto, bo dzieje się wszędzie, na wszystkich rynkach i warto wiedzieć przede wszystkim, jak to również wygląda właśnie na rynku walut cyfrowych. Tak więc jeżeli ta tematyka Cię oczywiście interesuje, to zaraz zobaczymy, co się tutaj dzieje, a dzieje się również bardzo dużo i tym bardziej na weekendzie. Jeżeli ktoś lubi rozgrywać pewne tematy jeszcze na weekendzie, to rynek krypto jest do tego idealny, bo to jest jedyny rynek, który chodzi tak naprawdę 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu i po prostu możesz go sobie rozgrywać właśnie w weekendy. Jeżeli tematyka Cię interesuje i chcesz pozostać, to pamiętaj o wniesieniu opłaty pay-per-view, czyli subskrypcja i dzwoneczek, jeżeli jesteś tutaj nowym widzem, łapa w górę i komentarz, czyli forma podziękowania od Ciebie dla mnie właśnie za ten materiał, a w komentarzu odnieś się do całej sytuacji, która się dzieje w chwili obecnej na rynku krypto, bo rynek krypto również bardzo mocno oberwał, jeżeli chodzi o właśnie obecną sytuację na świecie, którą mamy miejsce. I jak widzimy, ostatnio przygotowałem również materiał krach na Bitcoinie. Ten materiał 29%, który już pokazałem, można powiedzieć, że już jest nieaktualny, bo zeszliśmy do poziomów, które w tym materiale akurat pokazywałem, ale to za chwilkę Ci dosłownie to pokażę. Najpierw zerknijmy na indeks strachu, czy coś się zmieniło. Wczoraj jak robiłem podsumowanie sesji, było 10. No a dzisiaj mamy 8, tak więc poziom, którego ja nie widziałem nigdy, tak więc naprawdę wygląda to bardzo słabo, bardzo źle. Na rynku jest dużo strachu, duża panika wręcz panuje, tak więc możemy się spodziewać, że niestety ten scenariusz negatywny cały czas może się dynamicznie rozwijać. Jeżeli chodzi o dzisiejszy poranek, można powiedzieć, tak więc zerknijmy, co się w tym momencie dzieje. Widzimy, że 24-godzinny wzrost to Bitcoin rośnie w tym momencie 9%, Ethereum 13%, XRP 14%, Bitcoin Cash 11, 22 Litecoin, Bitcoin SV 11, 20 EOS, Binance Coin 26 i 23 Tezos. Tak więc widzimy, że topowa dziesiątka tych najlepszych projektów na świecie mocno nam odbija po tych dynamicznych spadkach, a jak mocne i dynamiczne spadki to były, to możemy sobie zerknąć na wykresie na mojej ulubionej platformie do tego typu. Tak więc zerknijmy, popatrzmy, że ten Bitcoin, który obserwowaliśmy jeszcze wcześniej, zaraz przejdę do tego samego schematu, ale chcę Ci pokazać, jak mocno dostał po głowie Bitcoin, wyłamał się z tych poziomów i w 2 dni dosłownie, to jest świeca czwartkowa, a to jest piątek. Tak więc z poziomu tutaj mamy maksa na poziomie, tak jak widzimy, To jest, już zaznaczyłem tutaj 8300 dolarów, wtedy kosztował za sztukę, do poziomu spadliśmy 3995, tak więc to jest spadek w 2 dni 50%. 50% spadł Bitcoin w 2 dni, tak więc to jest gigantyczna przecena i niestety nawet kryptowaluty i nawet Bitcoin, którego mówi się, że to jest cyfrowe złoto, niestety nie oparł się temu wszystkiemu, co się wydarzyło na rynku i mieliśmy takie dynamiczne oberwanie. I zerknijmy na dłuższy horyzont, bo tutaj pokazywałem Ci ostatnio, jak to wygląda w dłuższej perspektywie. Wyłamaliśmy te poziomy, rozjechaliśmy. Jak oglądasz moje omówienia giełdowe, to dobrze wiesz, że jak mówię, że rozjedziemy dynamicznie poziom, no to znaczy, że tutaj już rynek naprawdę pokazuje bardzo dużą siłę, żeby po prostu już skumulował ruch w jednym kierunku i doszliśmy do poziomu, którego nie zakładałem nawet, żebyśmy tak szybko do niego doszli, bo to są poziomy z początku tego roku, kiedy Bitcoin tak naprawdę tutaj akumulował swoją pozycję i rozpoczął rajd wzrostowy i tak naprawdę dotknęliśmy tych poziomów, tak więc jeżeli te poziomy nadal będą w grze, to być może przy tej otoczce, jaka jest teraz na świecie, możemy jeszcze raz podejść do tych właśnie poziomów i przetestować to ponownie, a jeżeli niestety będziemy wyłamywać te poziomy, czyli wypadniemy z tych poziomów poniżej tych 3000 dolarów, no to niestety ten rajd spadkowy może się oczywiście pogłębić. Czy taka historia w ogóle jest realna w dobie halvingu Bitcoina i tego wszystkiego, co się tyczy kryptowalut, no to naprawdę nikt tego nie wie, bo rynki są absolutnie nieprzewidywalne. Patrzymy tylko na to, co się teraz dzieje i można powiedzieć, że wszyscy nie dowierzają, bo naprawdę wygląda to bardzo źle, jeżeli chodzi o w ogóle giełdy i rynki na całym świecie. I teraz można tylko i wyłącznie szukać jakichś momentów zatrzymania wręcz i zakładać, że być może właśnie na tych poziomach to nastąpi, ale z drugiej strony wszyscy ci, którzy Bitcoin odjechał w tych momentach i którzy cały czas gdzieś modlili się o to, żeby go kupić taniej, no to teraz mają dobrą okazję, ale pytanie, czy właśnie to jest dobra okazja, czy Bitcoin już nie wróci nigdy do tego poziomu, żeby przetestować ten poziom blisko 4000 dolarów, czy jednak będzie go atakował ponownie i być może będzie schodził jeszcze niżej. Tak więc tego oczywiście nikt nie wie, ale wygląda to z tej perspektywy negatywnie i taki scenariusz oczywiście również może mieć miejsce. Jeżeli nie byłbym tutaj jakimś optymistą, jeżeli chodzi o jakieś dynamiczne powroty i wzrosty, tym bardziej, że dla mnie, jeżeli jakikolwiek by była podbicie teraz na Bitcoinie, to byłby to tylko i wyłącznie ruch powrotny po tych spadkach, tak więc te poziomy, myślę, tak jak tutaj widzimy, do 7000 to by była tylko i wyłącznie jakaś podbitka w ruchu powrotnym, tak więc wygląda to naprawdę Naprawdę słabo to wygląda i zobaczymy, co się może wydarzyć, bo równie dobrze, oczywiście, jeżeli by była naprawdę jakaś mega pozytywna sytuacja na całym świecie, moglibyśmy rosnąć pionowo, bo kryptowaluty, ja mówię, że na rynku giełdowym to jest bardzo rzadki scenariusz, ale kryptowaluty nieraz już pokazały, że potrafią pionowo rosnąć. Tak więc rynek kryptowalut jest o wiele bardziej dynamiczny niż rynek giełdowy i to trzeba mieć gdzieś zawsze na uwadze, dlatego ja lubię rozgrywać jeden i drugi rynek, bo warto przede wszystkim dywersyfikować portfel i warto być obecnym, nawet jeżeli się nie interesuje na tych dwóch rynkach i obserwować, co się dzieje, bo nawet można dostrzec pewne rzeczy, które się rozgrywa na rynkach giełdowych właśnie na rynku krypto, dlatego tylko po prostu dynamizm jest zupełnie inny i trzeba mieć to gdzieś na uwadze i trzeba zupełnie troszkę inaczej do tego podejść. Tak więc no, sytuacja jest nawet cały czas rozwojowa. W moim odczuciu w grze przetestowanie tego dna jest cały czas możliwe. Czy będzie oczywiście taka reakcja? Zobaczymy. W obecnej otoczce rynek jest słaby, rynek krypto w weekend potrafi naprawdę nastroić całe otoczenie do rozgrywek na przyszły tydzień, bo te weekendy są dosyć istotne na rynku kryptowalut, dlatego warto gdzieś go tutaj obserwować. A jeżeli jeszcze mówię o rynku krypto, to nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale jak sobie wejdziesz tutaj na portal i chcesz mieć szybko notowania w czasie rzeczywistym, bez szukania, tak sobie wejdziesz tutaj portfel kryptowalut, to podpiąłem tutaj notowania w czasie rzeczywistym i możesz sobie szybko podejrzeć topową dziesiątkę krypto na świecie, tak więc tutaj masz aktualne zmiany, to jak widzisz, wszystko pracuje na bieżąco, tak więc jak chcesz mieć szybki pogląd, to możesz sobie nawet odpalić na smartfonie i szybko sobie podejrzeć. I zerknijmy dalej, co się dzieje. Jeżeli chodzi o te największe wzrosty, to Hedera urosła 84%, to są właśnie takie pionowe odbicia, o których mówię, w 24 godziny. Molecular Future 43, Synthetix 42, 42, Tex Maker 32 i resztę już nawet nie wymieniam, mogę Ci przewinąć. Tak więc mamy tu dynamiczne odbicie. Zobaczmy, czy coś w tych 24 godzinach oberwało. KuCoin Shares 10% stracił, Bitcoin 3, 3 Nexo, DAI 2,5, tak więc nie mamy dużo tych spadków, są one w mniejszości. Zobaczmy trochę dłuższy horyzont, jak to w ogóle, a nawet zobaczmy rekordzistów, jak to w ogóle wygląda. Tak więc mamy również tych, którzy w 24 godziny potrafili stracić tak naprawdę większość tego, co udało im się wcześniej wypracować, bo widzimy, że mamy bardzo dynamiczne oberwania na tych wszystkich cyfrowych tworach. Jeżeli chodzi o największe wzrosty, to nawet 24 godziny widzimy, że ta pompka może być posięgać kilkudziesięciu procent, tak więc kilkudziesięciu tysięcy procent, tak więc naprawdę wygląda to bardzo dynamicznie. I oczywiście pamiętaj, że te projekty służą bardziej pod pompowanie. Zresztą zwróć uwagę, jaki wolumen i na jakich giełdach jest to notowane, że tak naprawdę no, ryzyko tutaj jest o wiele większe. Oczywiście te stopy zwrotu robią wrażenie, no ale pytanie, czy mógłbyś w ogóle się wstrzelić w ten moment i w te obroty, które są na tych rynkach, żeby Cię to zadowoliło. Jeżeli chodzi o o poszczególne kolejne projekty, tak więc warto również zwrócić uwagę na to, co się wydarzyło w przeciągu ostatnich 7 dni, bo ten tydzień był naprawdę bardzo nerwowy na rynkach giełdowych i na rynku światowym również. Tak więc możemy sobie zobaczyć, jak to było na topowej setce, gdzie widzimy, że tylko i wyłącznie TEX 51% zarobił, Mindol 29%, a wszystkie inne pozostałe, no to mamy stablecoiny, które zostały bez zmian i wszystko inne jest na minusie. Tak więc no, to już o czym świadczy, że rynek krypto również oberwał bardzo istotnie w tym tygodniu i mamy największe procenty już po odbiciu, bo widzimy, że dzisiejsze odbicie oczywiście zmieniło to już nasze postrzeganie. To pewnie możemy obejrzeć na moim poprzednim nagraniu i mamy te 50% spadki, tak więc wygląda to naprawdę bardzo słabo i zresztą już nawet nie będę pokazywał już całej otoczki rynkowej, ale no, nie wygląda to zbyt specjalnie. Zerknijmy sobie jeszcze najbardziej popularne projekty, co jeszcze tutaj mamy dostępnego. Mamy full tych kryptowalut tutaj dostępnych do rozegrania. Ja lubię to rozgrywać, bo tutaj można na shorty bardzo szybko to rozgrywać i się tym w ogóle gdzieś nie przejmować. Mamy tak, już mi się rzuca w oczy, Dash mnie nie interesuje. ETH sobie zerknijmy. Zerknijmy sobie Ethereum Classic. Zerknijmy sobie Litecoina. Neo sobie zostawmy. Jest XRP. O, tyle na razie. Zobaczmy. Jest tego naprawdę dużo do wyboru, do koloru. Zobaczmy, co tu słychać na ETH. Tak więc ETH 132 dolary w tym momencie i również bardzo mocno ETH oberwał. Po prostu popatrz, jaka jest analogia. Jak już Bitcoin leci, to niestety ciągnie za sobą cały rynek i wszyscy ci również mogą to tak rozgrywać. Nawet sobie też zmierzmy z czystej ciekawości, czy też mamy tak dynamiczny spadek. 196. 196 był szczyt w czwartek na Ethereum i mamy dołek na 89. Czyli mamy 54% strat w 2 dni na Ethereum i wygląda to nadal bardzo nieciekawie, jeżeli chodzi o ten rynek. Tak więc zobaczymy, już jest bardzo blisko wybicia. Tu mamy dołek 82,90, tak więc jeszcze go nie przetestowaliśmy z tego poprzedniego poziomu, ale oczywiście piłka jest w grze, no i zobaczymy, czy to będzie miało miejsce. Wygląda to naprawdę słabo we wszystkich kryptowalutach. Jak Bitcoin będzie odbijał, no to pociągnie za sobą również rynek, tak więc on jest takim wyznacznikiem, którego warto gdzieś obserwować. Jeżeli chodzi o Ethereum Classic, to sobie zerknijmy. W tym momencie 4,84 dolara kosztuje, tak więc zobaczmy, co tutaj się tak naprawdę dzieje. Widzimy, że również oberwał, jeżeli chodzi o to, co teraz obserwujemy, ale to nie był aż tak dynamiczny dynamiczny spadek, przynajmniej po tych poziomach, jak widzimy. Potem mieliśmy to wyciągnięcie, ale zmierzmy go oczywiście, bo może być tak, że to tylko nam się wydaje. 6,65 i zszedł do poziomu 3,29. No, ten sam poziom, tak więc wszystko pewnie, co byśmy nie pomierzyli, to jest ta sama analogia, po prostu zielony może zmylić. Zobaczmy, jak to wygląda w dłuższej perspektywie. Czyli powybijaliśmy tutaj te swoje poziomy. No, wszyscy ci, którzy liczyli na to, że obkupią się kiedyś w kryptowaluty na zupełnie innych poziomach, no to dożyliśmy takich czasów po raz kolejny, że nie wiadomo tak naprawdę, dokąd to potrwa i czasami może być tak, że te poziomy mogą być naprawdę dosyć atrakcyjne. I na koniec jeszcze zerknijmy sobie na Litecoina, tak więc też dosyć znany projekt i tutaj też widzimy bardzo mocne oberwanie i też z ciekawości możemy sobie zmierzyć 49 dolarów w czwartek i zobaczmy, jak to wyglądało w piątek. Poziom minimalny 24, czyli 51, czyli można powiedzieć, że wszystko po prostu dostało po głowie po 51% i tak to właśnie w tym momencie wygląda. Tak więc no, sytuacja robi się naprawdę dosyć nieciekawa. Tutaj mamy ten dołek z 2018 roku na poziomie 22,5, dokładnie 22,5 jest w grze, 24, czyli już mieliśmy jego wybicie. No i zobaczymy, co nas czeka dalej. No, czy te poziomy będą po prostu przełamywane i będziemy mieć zjazd niżej, a niestety w otoczce tych informacji widzimy, że kolejne kraje zamykają swoje granice. Myślę, że ta faza strachu jeszcze może potrwać jakiś czas i naprawdę może być to jeszcze ten ruch może być wykorzystywany pod to, żeby sprowadzić wręcz wszystko, co można, na jeszcze niższe poziomy. Pytanie tylko, co się będzie działo potem. Oczywiście daj znać w komentarzu, jak Ty to widzisz, czy rzeczywiście na tych wszystkich krypto, które pokazałem, albo być może obserwujesz zupełnie inne, czy nawet Bitcoina, jakie poziomy Ty zakładasz. Ja jestem bardzo ciekawy Twojego zdania, tak więc rzuć w komentarz, jak widzisz w ogóle rozegranie kryptowalut w ten weekend, jak również co się może wydarzyć w przyszłym tygodniu według Ciebie. No ja trzymam kciuki tradycyjnie za Twoje wyniki i za stalowe nerwy, tak więc pozdrawiam Cię, udanego weekendu, trzymaj się, hej.